To jest też nieodwieczne pytanie turystów, jak pani może tutaj żyć? Więc ja odpowiadam, ja żyję normalnie, nie dlatego, że się przyzwyczaiłam, ale też gdyby było na tyle źle i na tyle niebezpiecznie, że ja czułabym się niebezpieczna, to zwłaszcza wtedy, kiedy miałam małe dziecko, nie dzisiaj, kiedy ona jest już dorosłym człowiekiem, to tym bardziej bym wyjechała. Tym bardziej, że w Polsce ja mam warunki na to, żeby w każdej chwili wyjechać, nie prosić nikogo, żeby zamieszkać, tylko wejść do własnego mieszkania. Także ja czuję się bezpiecznie.
Welcome in Israel. We love Polska. Dzień dobry.
Shalom Poland. Dzień dobry. We love you in Israel.
Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć chrzest od niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe.
Ja jestem, jak widzicie, kształty rubensowskie, więc jestem niska i zawsze wstaję tak, żeby mi było widać.
Nie przesadzajmy.
A żeby podwyższyć siebie, to oczywiście wiecie, co robię. Mam kij.
Rubensa to pani nie miałaby szans. Jeszcze nie, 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 nie.
Nie, nie miałabym szans. O, nie chciałabym się rozebrać.
O nie, nie, nie.
<laughs>
Natomiast
Wszystkie miejsca są bardzo blisko siebie. To jest kilka, powiedzmy 15-20 minut jazdy. Izrael jest w ogóle małym krajem, więc przejazdy są nie aż tak odległe. Także my się poruszamy tak, gdzieś 20 powiedzmy kilometrów, 15, ale zanim dojedziemy do Nazaretu, dzisiaj pamiętajcie, jest niedziela i w Nazarecie jest to jedno z większych miast, jest tam piękna bazylika zwiastowania i rano odbywają się msze dla tych wszystkich, którzy są mieszkańcami, chrześcijanami danej miejscowości.
Ja wcale ci nie pokazuję, ci już tyle nauczyłam, że ty jesteś sama wyuczona.
Ale to nie jest ta firma, to nie jest Melina.
Ale to nie Merlina, ale zobacz, jaka jest chuda, pyszna. Nie przyjechałam jako nowy emigrant, który udaje się i nie wie, gdzie się udaje. Znaczy ja po prostu przyjechałam na coś, co było gotowe. Także w pewnym sensie ja nie mogę siebie uważać za kogoś, kto pojechał w nieznane. Na przykład ludzie, którzy wyjechali w latach 80. na przykład do Wiednia, czy czekali w obozach przejściowych, czy gdzieś, a później dalej, żeby pojechać do Kanady. Pierwsze dni, pierwsze w ogóle tygodnie, pierwsze właściwie lata były bardzo ciężkie, ale ze względu na tęsknotę. Znaczy ja sobie nie zdawałam chyba sprawy z tego, że będę tak bardzo tęskniła, że każde urodziny, każde imieniny koleżanek, rodziny, a oczywiście Boże Narodzenie, będę przychodziła bardzo, bardzo ciężko. Oczywiście miałam mnóstwo znajomych, także i Polaków, którzy na przykład urwali choinkę i przywieźli do domu i postaw sobie choinkę. Ale to nie jest to samo. Oczekujemy po prostu ludzi, którzy są bliscy nam i oczekujemy, że będziemy z nimi, a tutaj nagle się okazuje, że ja nie mogę pojechać. Pierwsze 2 lata praktycznie ja się ciągle pakowałam w walizkę i ciągle wracałam do Warszawy. To ja Was witam w imieniu załogi, w imieniu własnym na łodzi, która nazywa się Łodzią Jezusa. I zaraz za chwilę wyjaśnię dlaczego. Bo jest ona zbudowana na kształt łodzi, a właściwie szkieletu, który został odnaleziony tutaj w 1986 roku. Na kształt tej łodzi, tego szkieletu, zbudowano łodzie, które pływają po jeziorze Galilejskim. Głównie przeznaczone są właśnie dla turystów, pielgrzymów. Ta jest o wiele większa. Część piosenek wczoraj słyszeliście. Dlaczego pamiętacie, co wam powiedziałam, że moja grupa ćwiczy na dzisiaj? Zaraz usłyszycie bardzo podobne, ale bardzo skoczne i znane piosenki hebrajskie.
Kurs przewodnika jest bardzo ciężki. I w drugim roku po prostu załamałam się i zadzwoniłam do mamy i powiedziałam, że albo przyjedzie na rok i ja skończę, albo po prostu muszę rzucić, bo po prostu nie dam rady. No ale wiecie, no, domyślacie, że mama przyjechała, była cały rok, więc ja miałam luzy, bez prania, bez gotowania, bez niczego, tylko nauka. I znaczy, no oczywiście dziękuję, no Magda, znaczy moja córka była mała, ale to mama się opiekowała, wszystko robiła i ja naprawdę uczyłam się, bo było dosyć ciężko, nie finansowo, ale po prostu to jest bardzo intensywny kurs, kilka godzin codziennie, a do tego dochodziły wyjazdy w teren, które są od godziny 5 rano do godziny na przykład 9 wieczorem. Ale miałam ogromną satysfakcję, kiedy na przykład z 50 osób przyjętych, na przykład 15 osób Izraelczyków, którzy są nauczycielami, którzy po prostu wychowali się tutaj, na przykład nie zdali egzaminów. Pierwsza moja wycieczka była jeszcze w czasie kursu, więc cała rodzina, mój mąż, moja mama, bo wtedy była jeszcze, moja córka, wszyscy wyjechaliśmy na wycieczkę sami w sobotę do Jerozolimy. To miała być wycieczka w Jerozolimie, kilka godzin. I muszę wam powiedzieć, że ja oczywiście co zrobiłam? Już będąc po tylu razach w Jerozolimie, że opisany na kasetach, wszystko. Ja szłam z kartką i zaznaczałam sobie trasę, jak będę szła do Bazyliki Świętego Grobu. I pisałam sobie tak: ulica Dawida, ulica Jewish Quarter, Christian Quarter, śmietnik, toaleta. I jak wracaliśmy do domu, mówię tak: słuchajcie, jak jutro ten śmietnik przestawią, to po prostu zginęłam. Pójdę gdzie indziej.
Hey Shmei Rabba Mevorach Le'olam L'mei Almayo Yisbach V'Yishtabach V'Yispar V'Yisramam V'Yisnasei V'Yisadar V'Yisaleh V'Yisalo Shmei D'Kudisha Barichu Le'elam Mikol B'Chas V'Shiras V'Tishbechas V'Nechamas V'Nemiran V'Alma V'Imro Amen.
To nie ściana płaczu, tylko ściana zachodnia. Dlaczego? Po tamtej stronie jest wschód. Kiedy będziecie na punkcie widokowym na Górze Oliwnej, ściana płaczu jest w ogóle niewidoczna. Kiedyś tutaj, powiedzmy po 67 roku, tu były normalne domy mieszkalne.
Na czym polega praca przewodnika? To znaczy akurat myślę, że każdy profesjonalny przewodnik nie powinien mieć żadnego problemu oprowadzania grup, które są, powiedzmy, zawodowo inne pod względem na przykład religii, bo ja prowadzę grupy na przykład chrześcijańskie, ale także na przykład grupy protestantów, a to są już zupełnie dwie różne rzeczy. Choć mówię, to są chrześcijanie i to są chrześcijanie, ale absolutnie inaczej wygląda prowadzenie takiej grupy. Są rzeczy, które są bardzo, mogę powiedzieć to słowo, wkurzające, a są rzeczy, które są po prostu czasami śmieszne. A z kolei tak, śmiać się nie mogę, bo po prostu nie mogę nikogo obrażać, bo jedna rzecz może mnie śmieszyć, ale kogoś innego nie. Natomiast są na pewno rzeczy no, wkurzające, na przykład jeżeli są wymagania wyższe niż na przykład przewiduje program. Od tego zaczyna się cały też no, problem żądań i agresji na przykład ludzi. Ja staram się oczywiście być uprzejma, miła, rozładowywać na przykład atmosferę, nawet jeżeli są zadrażnienia, ale czasami się tego nie da. Że agresja mnie najbardziej nie tyle denerwuje, co u mnie wzbudza agresję, bo ja też czasami po prostu nie panuję nad tym i wtedy też potrafię odpowiedzieć, a nie powinnam, bo ja daję serwis.
Obojętność wobec losu naszych bliźnich jest największą chorobą duchową człowieka.
Później, później, bo mamy drogę krzyżową teraz. Później.
Różaniec 1 dolarów?
Później, później.
Później, to
Hello Poland, I love you.
18. Jak wygląda zawieszenie? Nie będzie ostrzeliwania strony izraelskiej. Jak to będzie? Od drugiej w nocy nie ma żadnego strzału na Izrael.
Generalnie turyści się boją. Ja to wiem. Wiem to nie tylko turystów z Polski, turystów z Kanady, Polonii, która mieszka tam, czy nawet z Niemiec. Wszyscy się boją, ale jest to związane też z przekazywaniem przez media. Izrael jest bardzo maleńkim państwem i na mapie, otwierając mapę, to jest dosłownie tyle, że im się wydaje, że Gaza to jest dosłownie w tym samym punkcie. A tak nie jest. My jesteśmy od tych działań, oczywiście wtedy, kiedy to było, czasami 150-200 kilometrów. Nikt nie jeździ do Gazy. Ja czuję się bezpiecznie, a przeżyłam tutaj już, no powiedzmy, wojnę w Zatoce Perskiej. To była pierwsza wojna.
I owszem, przeżyłam ją, choć dzisiaj z uśmiechem to wspominam. Mama moja wtedy była tutaj i wszyscy otrzymaliśmy maski gazowe, z którymi po prostu chodziliśmy po ulicach. Natomiast wojna w Libanie zupełnie inaczej ją odebrałam. Byłam już bardziej pewna, nie bojąca się właściwie, że coś tutaj się może stać. Chodziłam cały czas z turystami po rynku Starego Miasta, po bazarach, ale muszę tu po prostu zaznaczyć, jeżeli za każdym razem to mówię, nigdy Palestyńczyk, który założył ten pas i szedł na przystanek autobusowy, dla niego najważniejsze było, by uderzyć w ludność żydowską. To nazywam stan podwyższonej gotowości, ale nie w stanie wojny. Muszę tutaj po prostu totalnie zaprzeczyć. To nie jest totalna wojna. Ja mam nadzieję, że obecni turyści z tego w tym tygodniu wyjadą też z takim wrażeniem, mimo że przyjechali w dniu, w którym działania wojenne w Gazie skończyły się.